Siemanko widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj robimy sobie domek dla kolegi. Jest ze mną kolega, <laughs> przywitaj się.
<laughs> Cześć widzowie.
Dobra, robimy pokój dla kolegi. Pierwszy to będzie salon, ja już sobie tutaj dałam tapetę. Poczekajcie, muszę gdzieś dobrze telefon położyć. Okej, tak. Yy, kanapa i pufy. I będzie siedział w tej piłce.
No nie. Nienawidzę tej piłki.
Czego?
Zresztą nie wiem.
A co na ci takie...
Dobra, zostaw. Będzie.
Dobra, tutaj jeszcze stolik mu damy. Na pewno książek tutaj w tym pokoju nie będzie. Na pewno książek w tym domu nie będzie. Nie ma...
Nienawidzę książek. Jakie są obleśne.
No, wcale nie są. Może trochę są głupie, ale ja je lubię nawet. Aparat mu damy, żeby nagrywał jeszcze filmiki. On ogólnie nie ma konta, ale może sobie jakieś tam założy, nie wiadomo. Może jeszcze damy mu w salonie komputer, żeby mógł tnąć w Minecrafta.
Mm. Minecraft to moja ulubiona gra.
No, a moja taka boka. <laughs> Bo ja nagrywam odcinki z takiej boki, ale mogłabym nagrywać też z Robloxa, ale nie mam Robloxa na telefonie, bo mi się usunął. Tylko na...
To z Minecrafta nagraj.
Ta, z Minecrafta.
No.
Jakby mnie oglądają prawie same dziewczyny. To po co?
Co?
Po co mam nagrywać z Minecrafta? Dobra, widzowie. Yy...
Same dziewczyny?
No prawie same, no czasami chłopaki tylko.
Oj.
No ty mnie oglądasz, no to jesteś tam któryś tam chłopakiem, no ale nie częściej...
Oczywiście subskrybuję.
No, <laughs> pamiętajcie o subskrypcji ogólnie.
Widzowie, zasubskrybujcie, bo te filmiki są naprawdę bardzo fajne.
Nie wiadomo ogólnie, czy cię słychać, ale słychać cię, bo czasem jak są odgłosy w tle, to słychać cię. Tak, dajemy ci tutaj taką... O Jezus, co ja zrobiłam? Potem zobaczymy, jak będziesz oceniał wszystkie pokoje. Od jeden do dziesięciu, do dziesięciu, ale to potem.
Kurde, brawo, coś mi się nie chce włączyć.
No to z Minecrafta zagraj.
No, no Jesteś popularna. Wiesz, jak gra na popularności? Zgadłabyś?
Nie.
Serio?
Dobra, sorry, że tak nie rozmawiam dzisiaj, ale dzisiaj ty, jak jest gość, to my przeważnie rozmawiamy ze sobą, a nie z widzami. Ale ten, ale...
Z widzami też.
No z widzami też.
<clears throat>
Dobra, takie piłki dam. Tutaj takiego buta ci jeszcze dam. Leda ci jeszcze dam.
Może będziesz, może będziesz nagrywała z, z tej z babci Grani. <laughs>
Jezus, przestań, nie będę jakichś hor- horrorów nagrywać.
A nie, to by było.
Ja się
Nie oglądają przedszkolaki jeszcze.
Serio?
No oglądają, no.
Ja, takie... No. Wszystko jakie się oglądają.
No czasami, no kilka tam ich jest. Więc nie be.
Ciekawe, ile mają lat.
Więc nie będę nagrywać. I ogólnie widzowie to będą, będzie jeszcze. E, będą jeszcze e, ogólnie inne domki dla innych moich ten koleżanek, B F F, przyjaciółek.
Po co są B F F?
No B F F.
Domyślam się.
Wiesz dlaczego skrót, wiesz dlaczego skrót to jest B F F?
No, no bo to jest na przykład, to kiedy koleżanka jest.
Best Friends Forever. No bo no best na B, friends na F i na forever na F. Dlatego.
Ja się domyślam, kto to. Ten, co pewnie dzisiaj dostał bułką w mordę, tak?
No tak. Marcel, wiesz, że to wszystko ja to nagrywam?
A.
To się nagrywa, Marcel.
A teraz?
No teraz też się nagrywa, no przecież ja nie robię teraz tak często cięć.
A. A. A.
Ała, moja ręka, bo ja ogólnie leżę w takiej pozycji, że mnie już ręka boli. Taki ci zrobię tutaj ciemny. Żeby się bardziej ucieszył za ciemnej podłogi, ale nie ma. Teraz łazienkę. On ogólnie jest fanem złotego kibla, <laughs> więc musimy mu dać.
Złoty sracz. Mój ulubiony.
<laughs> Kiedyś powiem wam, w pierwszej klasie mieliśmy w ćwiczeniach zadanie i były szafki szkolne, on to nazwał złoty sracz. <laughs>
No to było, ale były czasy.
Dobra, poczekajcie, przemieszczę się w inne miejsce. Dobra, powracamy. E, jaki kran? Chodź tutaj, bo do mnie kran po, powiesz jaki, bo ja nie wiem jaki ci dać kran, tylko czas tracimy.
Kran złoty sracz.
No ale kran jaki ci dać? Może ten?
A. No.
Hmm. W tym salonie tak... O, i lustro mu damy takie czarne.
A jest, wiem, wiem. A sorry, y,
I wannę ci dawać czy prysznic?
nie wiem.
Wannę, wannę. Chłopie będzie sobie robił peelingi. Dobra, żart, żart.
Dupę.
Co to było? <laughs> Powiedz mi. Jak mogłeś?
Sorry, że na przykład y, będę przery...
Jeszcze ci damy taką, takie jacuzzi ci jeszcze damy, nie chcesz.
będę przerywał czasami, bo jak ten to mama będzie do mnie dzwoniła, czy ten.
Mhm. Kości damy jeszcze taki, tutaj jeszcze ci dam taką pralę, żebyś coś tam mógł robić pranie. Chociaż nie wiem, czy ty będziesz sobie prał ciuchy. Dobra.
Nie. Ja śmierdzę jak zazwyczaj.
Marcel, <laughs> nie mów tak szyjce.
Widziałaś ten filmik?
Który?
O ten.
Nie, ale widziałam cicho Johnny.
A. Pokazać ci go?
Ej, safe chcesz w, w sypialni? No to pokaż cicho Johnny.
No.
Widzowie, teraz będzie trochę... Nie, możesz przekręcić. Widzowie, teraz...
No, no to da, no to pa na to.
Teraz będzie... Teraz będzie...
Patrz na to.
Tylko mam nadzieję, że tam nie ma...
Pa, pa.
Tylko mam nadzieję, że tam nie ma przekleństw.
Nie. To jest ten. Ale nie wiem, czy obejrzę, bo u mnie nie ma internetu. Ale powiem ci, że dziewczyna była chłopaka, no i dziewczyna dostała po mordzie.
I się patrz, jak będziesz miał łysi.
I w sumie wiesz.
Co ty masz z tym po... zostać po... Wiesz czym?
No bo dzisiaj przy, przecież wiesz, Wera została.
Nowa dostała. Ale wiesz, że ona może to oglądnąć.
To co?
Więc lepiej tak nie mówmy.
No.
Dostała w mordę <laughs> przez twoje, przez twoje rzucanie półką po całej szkole.
No przecież niechcący. Wiesz, jak ja...
E, teraz już się nagrywa. E, byliśmy na krótkiej przerwie. Tak wygląda ten pokój. Już umeblowałam całym. <laughs> I Marcel powiedział na takiego leda but.
No.
Będzie miał czerwoną kuchnię. Ale ty chyba nie lubisz czerwonego, co?
No widzę.
Ojeju, to trzeba kasować, widzowie, bo jak zawsze wymyślać. Dobra, takie chyba mu się podoba. Podoba ci się takie?
Jakie?
Takie, takie kuchnia.
No, no.
Podoba ci się?
Nagrywamy teraz.
Dobra, tutaj będzie miał taką, no nagrywamy cały czas. Tutaj będzie miał taką wyspę i tutaj będzie miał takie krzesła, widzowie.
Fotelik idealnie.
Ja ogólnie tak, takiego bym domku sobie nie zrobiła, bo ty masz takie domki, że wiesz, no takie masz
Ja mam takie z horroru.
kolorowe, ty masz takie. A ja to, ja to zawsze tak na biało lecę, a jeszcze tutaj kaszle nam.
Z horroru.
Marcel, cicho!
No co? Serce mi przestało bić.
Jakby serce ci przestało bić, to byś już, to byś zemdlał. Dobra, widzowie, już zaraz wracamy.
Tak szybko bym nie zemdlał.
Widzowie, jeszcze chwilkę i będziemy kończyć odcinek.
Będzie część druga yy, za chwilę, za jakieś, nie wiem, może trzy minuty?
No tak, będzie trzy. Jezus, przestań, nie za trzy minuty.
Nie no, może za osiem.
Nie za osiem, może za godzinę albo za pół godziny, widzowie. Nie wiem kiedy. My sobie teraz pójdziemy do...
Nieprawda, nie słuchajcie.
Cicho. My teraz pójdziemy sobie do piesków moich i potem jeszcze nagramy coś. Jeszcze może zdążymy, jak Marcel, dopóki nie pójdzie do morza, chyba jeszcze trochę tam zostanie i tak.
Yy. Nie no, to będzie mama do mnie dzwoniła, ale jak będzie się pytała, czy chce przyjść, to powiem nie. Pierdolę.
Marcel! Już się naprawdę uspokój.
Dobra, już się uspokoiłam.
Zobaczcie, widzowie, tutaj mamy bańkę, bańkę tutaj damy. Nie no dobra, żartuję, nie lubisz baniek. Ej, takie coś mu idealne, to, jest, to będzie tutaj leżało.
Drugie tak.
Halloween.
Jezus Marcel, bo myślałam, że się rozlecę z tym łóżkiem.
Wiesz co? Yy, od jutra nagrywasz Minecrafta. Tak.
Nie, nie będę nagrywać. Marcel, nie.
No dobrze, żartuję. Albo... A nie, bo ty w to nie grasz, cię będziesz tak bała.
Co?
Nic.
No powiedz. Dzieckiem nie jestem.
Grasz kiedyś yy, tego Brawl Stars?
Przecież to nie jest straszna gra. Ja oglądam wuja.
No nie jest, ale czasami ten.
O, zobaczycie, jaki będzie miał fajny regał. Wiesz, to jest do sklepu, ale mu to damy.
Walcz.
Może bibliotekę mu tutaj zrobimy, chociaż...
Nienawidzę książek.
A to bibliotekę grania. Ej, tutaj stanowisko mu zrobimy, właśnie.
Dobra, widzę.
Przecież ja mówiłam, że stanowisko mu trzeba zrobić.
Yy, wow.
Takie biuro. Takie biurko.
Yy, ja to potem będę oglądał, widzowie, i napiszę komentarz siemano kolano, więc jak będziecie zauważycie komentarz siemano kolano, to ja to napisałem.
A ogólnie Marcel, e, Marcel to nie ma, e, to on się nazywa, on ma na imię, wiesz, no wiecie jak. I ogólnie on pisze z, no, maila, maila rodziców.
No ja mam, yy, no bo ja mam inny telefon i po prostu, bo tamten mi, jakby wam to powiedzieć, mi skakał się, skakał, tak mi wszystko skakało.
Tak. No zepsuł. Był w naprawie.
<clears throat> I sobie kupiłam nowe i, i rodzice mi przez przypadek wzięli komp ten.
<gasps> Ale...
Komp, to, to, to mi się przyda.
To, tak, tylko że poczekaj, bo...
Tak to bym grał cały dzień, jakbym taki miał.
Jezus, Marcel.
Książkę odłożyć na bok, a czytał. Znaczy nie, czytał tylko ten.
O, czytałbyś, tak, to, to mi pasuje.
E, nie, nie czytam, grałbym. I krzesło, stanowisko.
O, właśnie, krzesło jeszcze ci damy. Które wolisz? Czekaj, takie czy takie?
No proste, że fioletowe.
Okej. I tak na przykład...
<clears throat> Zastanawiam się, że, <clears throat> że ten, że niebieski to mój ulubiony kolor, nie? A tak naprawdę to fioletowy i czarny.
No i czarny. No wiem.
Fioletowy to mój jest ulubiony. Serio. Ale taki bardzo ciemny.
Dobra, tak. Ej, zrobię ci jakieś talerze, dobra? Żebyś coś...
Nie.
Ale żebyś coś żarł chociaż.
<clears throat> I, i ja żrę kebaba i tyle.
No to kebaba ci damy, może hamburgery ci zrobimy.
Nie, nienawidzę hamburgerów.
No to co będziesz jadł? Dobra, widzowie, już kończymy, tylko jeszcze... Y...
Yy, za, za chwilę będzie druga część.
Mhm, tylko już kończy, za chwilkę skończymy, tylko jeszcze chwileczkę sobie nagramy. Odcinek oczywiście z kolegą będzie druga część.
<clears throat> No.
Mikrofale ci jeszcze tu damy, żebyście sosy i parówek sobie, żeby sobie...
Mm, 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 mm.
Bo ty, bo ty lubisz parówki podobno, co?
No.
Jeszcze sandwicze ci tutaj dam.
Ale ja najbardziej lubię, widzowie, mm-mm.
Co ty jeszcze lubisz pić? Kole.
Nienawidzę coli.
A, to, to nie.
Kola, kola jest przeklęta.
No to co lubisz pić? No, ko- no to damy ci takie...
Ko <coughs> przepraszam, widzowie, przepraszam, że mam taki inny głos, bo nie mogę nic powiedzieć, bo mam, y, chrypa mnie łapie, a tak to w rzeczywistości to mam jakiś taki inny głos, nie?
Damy ci kawę cukrowy. Ej, orężadę ci damy, bo ty jesteś fanem orężady. Razem z twoim bratem.
No. Nie, e, mój brat najbardziej lubi kolę. A ja lubię albo Fantę, albo orężadę, to jest moje ten. Albo orężadę tą, niebieską.
Mhm. Może zrobimy domek dla twojego brata.
Może.
<laughs> No dobra.
Dla Bobasa.
Już za chwilkę kończymy. To nie jest taki bobas, Marcel, przestań.
No to... Ej, widzowie, moje przywitane będzie siemano kolano.
Dobra, no i to na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapki w górę, pożegnaj się.
Ej, nie, suba zostawcie.
Aha.
Siemano kolano, widzowie, za chwilę będzie za pół godziny, albo za godzinę.
Dobra, ale pa! Zosta- zostawcie, zostawcie suba, pożegnaj się.
Cześć! Dwa cześć. Pa, pa, widzowie.
Pa.